Hejka kochani, z tej strony Halszka.
Hejka kochani. I Natalia na kanale Dwustronne.
I dzisiaj przychodzimy do Was z marcowym wrap-upem.
Tak.
I jesteśmy razem <laughs> pierwszy raz od dawna.
Razem. <laughs> Wreszcie.
No może nie wiem w sumie czy pierwszy raz, ale nie wiem, czy mieliśmy jakiegoś przerywnika.
Nawet nie wiem. A, yy, tak, bo możliwe, że przecież to nie jest odcinek, który teraz wrzuciłyśmy od razu. No właśnie, to już to w ogóle, no nieważne, w każdym razie jesteśmy razem, super.
A, no tak. Tak. Yy, I co? Znaczy opowiem Wam dzisiaj o książkach, które czytałyśmy w marcu. No, obie przeczytałyśmy sobie po cztery książki. I pierwszą książką, którą ja przeczytałam w tym miesiącu, to była książka, o której już Wam opowiadałam troszeczkę, że ją czytam na chyba Book Haulu, bo jest to Cudowna światłość. Nie mam jej tutaj ze sobą. Eee... <laughs> Ale po pierwsze, wzięłam ją, kupiłam ją dlatego właśnie, żeby miała ładne wydanie.
Mhm. Mhm.
Znaczy była, jest cała kwiatowa i tak dalej i ma barwione brzegi też w kwiatki.
Wiem, właśnie jak spojrzałam teraz na tym, to już przypomniałam sobie, o, o jaką książkę chodzi w ogóle. Mhm.
No i ona miała być w świecie Bridgertonów, ale z magią. No i była magia, ale była te, ten świat Bridgertonów to było bardzo naciągane. To znaczy, tak, to było sto lat po Bridgertonach i okej, nie były to te czasy, ale to też nie były czasy Bridgertonów, tam już były samochody i telefon.
No, to było sto lat po Bridgertonach, tak? No właśnie.
No, no nie, no, no za dużo, za dużo. Takie ten świat też mi się trochę średnio podobało, podobało właśnie zbudowanie tego świata magicznego, no bo kurczę, właśnie i też właśnie połączenie go z tym światem takim zwykłym, no bo właśnie były, nie wiem, były telefony, były auta, ale jednocześnie na przykład oni używali, nie używali świateł takich zwykłych, tylko używali takich świecących kul nad sobą magicznych po prostu, żeby, nie wiem, no, żeby pasowało to do fabuły i żeby tak na, na siłę wcisnąć po prostu coś magicznego chyba.
Mhm. Mhm.
No bo kurczę, no wszystko inne już jest, a światła nie mają nagle, a to w bogatym domu, nie to, że po prostu w biednym domu chcieli sobie ten telefon zamontować właśnie i tak dalej, a światła nie mieli, bo mieli magiczne.
Mhm.
Więc to mi się tak średnio podobało. Generalnie właśnie no, za nowoczesne były dla mnie te czasy, bo ja, ja się nastawiłam na to, że to będzie właśnie tak jak, jak w Bridgertonach, że tam nie, no, będą raczej jeździć w dorożkach, <laughs> a nie samochodami.
Mhm. Mhm. <laughs>
Eee, no i pierwsza część trochę mi się dłużyła, pierwsza część, połowa książki. Eee, Generalnie dałam trzy gwiazdki, ale to bardziej za już drugą część.
I M L M.
Tak, było, było to M L M, eee, ale kurczę, ta pierwsza część tak mi się mega dłużyła.
Mhm.
Potem już było, potem było fajniejsze, już była jakaś akcja, coś tam, coś tam, a na początku to tak trochę się nie mogłam też połapać do końca, co tam się dzieje.
Mhm.
Eee, może też właśnie dlatego, że nie wiem, nie, nie wciągnęłam się, więc może dlatego nie <laughs> mogłam się połapać. Eee, no ale Taki średniaczek, dlatego dałam trzy gwiazdki. To jest pierwsza część prawdopodobnie. Wydaje mi się, że będą jeszcze jakieś kolejne.
Aha. Okej.
Wydaje mi się, że będę czytać, yy, jeśli... No jest hashtag jeden, więc obstawiam, że jest to...
Mhm.
Mm, o, nawet chyba są... Tak, nawet są jeszcze jakieś za granicą już wydane.
Za granicą już? Mhm.
Więc prawdopodobnie będę, zwłaszcza, że widzę, że trzecia część jest najlepiej oceniona na Goodreadsie.
A, no bo trzecie, no bo jak komuś się nie podoba pierwszy, to już nie czyta kolejnych.
Ze wszystkich. Pewnie tak, ale druga jest gorzej oceniona niż pierwsza. Czyli klątwa drugiej książki.
Mhm.
Tutaj, ale tak, coraz mniej się zmniejsza y, liczba, liczba ocen.
Mhm, mhm.
No ale y, i tak na Goodreadsie ma trzy dziewięćdziesiąt cztery. Więc taka czterogwiazdkowa, dla mnie trzygwiazdkowa. Więc jak wyjdzie, to widzę też, że inne też są w takim ładnym wydaniu pewnie będą, bo wydanie polskie jest takie samo jak zagraniczne.
Mhm.
Więc obstawiam, że ka- każda kolejna... Ta mi się trochę kojarzy z kosiarzami, nie wiem <laughs> czemu. Trzecia, trzecia część.
Ale tak. No.
Dobrze, no to tyle o tej książce.
Ja rozpuszczę sobie włosy, bo wkurza mnie, jak wyglądam, więc chwila, musicie zaczekać.
Dobrze, to czekamy.
Dobra, teraz ja i chyba też pierwsza książka, którą przeczytałam w tym miesiącu i są to lekcje chemii. Dla mnie absolutnie pięć gwiazdek było to, to chyba nie jest pierwsza książka, ale nieważne. Absolutnie pięć gwiazdek, to było świetne i ja w ogóle mam to ładne wydanie. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że w ogóle w Polsce je wydali, bo właśnie już tam kiedyś wspominałam, że widziałam je za granicą.
Ja mam je w koszyku. Czeka sobie.
No, trzeba to zamówić. Fajnie, że się nie wyprzedało, jeszcze jest tak łatwo dostępne, nie? W każdym razie wspaniała książka, jeżeli ktoś czytał Małe Życie, no nie wiem, mi dała takie same wartości, znaczy nie takie same wartości, ale podobne rzeczy, powiedzmy, mi dała co Małe Życie, a w dużo przystępniejszy i taki lepszy sposób, więc i myślę, że taka bardziej kobieca ta książka zdecydowanie, bo naszą główną bohaterką jest kobieta. To są lata sześćdziesiąte, ona jest chemiczką, ale pewnym splotem przypadków musi teraz prowadzić program kulinarny i robi to na swój dosyć oryginalny sposób. Wspaniała. Wspaniała, wspaniała bohaterka, wspaniała historia.
Bohaterka jest wspaniała przede wszystkim.
Pewne zastrzeżenia są, ale nie takie, żebym obniżyła jakkolwiek ocenę tej książce. Bardzo mi się podobała, dałam pięć gwiazdek i...
Ja chyba cztery siedemdziesiąt pięć. Ja nie czytałam jej w tym miesiącu, już opowiadałam wam chyba o tej książce, ale chyba dałam cztery siedemdziesiąt pięć, ale też mi się strasznie podobała i my czytałyśmy ją na book, Klub Książki i też wszystkim się podobała po prostu.
Mhm. No ale właśnie... Mhm. No, mega, mega. Jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, no bo wiem, że ona była popularna jakiś czas temu.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś jeszcze nie czytał i w ogóle podoba mu się to piękne wydanie i chciałby je zakupić, ale nie wie, czy przeczyta, to naprawdę warto. Polecam.
Ja też podpisuję się pod tym.
Swoje. No.
Dobra. Kolejną książką, e, którą przeczytałam, e, to było Zarządca Sansho, prawdopodobnie. Nie wiem, jak to się czyta, ponieważ jest to książka japońska, e, zbierająca po prostu zbiór trzech opowiadań. I jedno e, z tych opowiadań właśnie nazywa się Zarządca Sansho, prawdopodobnie. E, Jest to to właśnie opowiadanie tytułowe i są jeszcze po prostu dwa, dwa inne opowiadania.
Mm.
No więc też, jak to jest, często bywa ze zbiorem opowiadań, były one różne. To znaczy, niektóre mi się bardziej podobały, niektóre mniej.
Mhm. Mhm.
Na pewno najbardziej podobało mi się właśnie to opowiadanie tytułowe. Yy, I... Ale też była to właśnie bardzo specyficzna literatura. No po pierwsze jest literaturą japońską, która już w ogóle jest specyficzna i autor też jest, też, też z tego co przeczytałam, jest specyficzny, ponieważ bardzo mi się to podobało to, że w tym zbiorze opowiadań na początku to w ogóle mieliśmy trzydzieści stron notki o autorze niemalże, w sensie o jego twórczości i tak dalej.
Mhm, okej.
I o też, też o tych opowiadaniach, które przeczytamy, więc trochę było spoilerowo, <laughs> co było dziwne, ale nie, no, nie do końca spoilerowo, ale to na pewno fajnie pozwoliło mi lepiej odebrać to opowiadanie, bo tak to, to bym totalnie nie wiedziała chyba trochę o co chodzi, w sensie jaki jest ich przekaz i tak dalej, więc bardzo fajnie było, że to zrobione to, że była na początku ta notka o autorze właśnie z wytłumaczeniem, no, takim całym zarysem jego twórczości i gdzie jakby te opowiadania też, które znajdują się w tym zbiorze opowiadań, znajdują się w jego twórczości.
A, okej. Okej. Mhm. Mhm.
Dałam trzy gwiazdki, bo nie było to... Kurczę, ja niektóre książki japońskie lubię, ale jak są chyba jednak mniej specyficzne, bo to były naprawdę dziwne książki, dziwne opowiadania.
Mhm. Mhm. Czy opowiadania?
Były krótkie, więc myślę, że gdyby były dłuższe, to bym się bardziej męczyła, przez dzięki temu, że były krótkie, to no, no, no fajniej się je czytało po prostu, ale też nie było to coś, co by mnie bardzo wciągnęło, więc dlatego dałam takie trzy gwiazdki.
Mhm.
No, no, tak jak mówię, najbardziej podobało mi się to tytułowe, potem to pierwsze, które nie pamiętam jak się nazywa i najmniej tak to środkowe.
Mhm. Mhm. A, czyli tytułowy był ostatni.
Tak, tytułowe było ostatnie.
Okej. Dobra, no to a propos takich książek, to może ja dam, znaczy nie a propos takich, ale dam właśnie yy, Myszy i ludzie Steinbecka, bo ja zobaczyłam, że dam tej książce cztery gwiazdki, ale chyba nie dam jej czterech gwiazdek aż, bo no właśnie to już z tobą rozmawiałam, nie zrozumiałam tej książki, nie poruszyła mnie w jakiś bardzo konkretny sposób.
Tak.
Nie mogłam się trochę odnieść do sytuacji naszych głównych bohaterów, bo mamy tutaj... Jaki to jest rok? Jest to powiedziane?
Nie pamiętam jak to jest.
Nie pamiętam, jaki to jest rok, natomiast mamy tutaj dwójkę przyjaciół, którzy razem podróżują w poszukiwaniu pracy. To są takie dorywcze prace gdzieś tam na różnych no nie na roli do końca, bo jak to się nazywa? Na farmach, na ranczach, na ranczo chyba to było mówione.
Na... Okej.
Nie pamiętam.
Chciałam powiedzieć yy, w, nie w posiadłości, tylko w czymś innym, ale no nieważne.
No wydaje mi się, że to było nazwane ranczem, natomiast oni tak chodzili i szukali, ponieważ jeden z nich był, no był nazywany przygłupem po prostu. Był tak nazywany, nie wiem, tępym czy coś takiego, czy no. Więc y, on był dużym, silnym chłopem, natomiast no brakowało mu takiej w sumie nawet podstawowej inteligencji, bym powiedziała. Mm, więc czasem po prostu wpadał w kłopoty i został...
Znaczy on, on był upośledzony.
No, był, no ale nie było to powiedziane wprost, że co mu jest, no bo nie było wiadomo, co mu jest, no ale po prostu...
Okej. To są lata trzydzieste, sprawdziłam.
Okej, no właśnie, że po prostu nie, nie było wiadomo, nie był zdiagnozowany, nic nie wiemy, co ten, no widać ewidentnie, że coś z nim jest nie tak.
dwudziestego wieku.
Mm, natomiast no nie tak, no jest upośledzony, coś, coś tam jest, ale nie wiadomo co. I właśnie oni byli przez to wyrzucani, a że ten drugi się jakby trochę tak nim zajmował, no to tam z nim podróżował. No i właściwie tu mamy historię, jak trafiłam na jedno rancho i co, i co się tam wydarzyło. No nie będę więcej mówić, no bo <laughs> też bym musiała zaspoilerować. No i był taki moment tej książki, który faktycznie miał nam, nami wstrząsnąć i ja bardzo chciałam, żeby ta książka się skończyła w pewnym momencie, po prostu już mówię, Boże, niech to już skończy, już nie mogę tego czytać, już nie chcę tego czytać. Yy, Ale no, po przeczytaniu tej książki miałam takie spoko. Po prostu mną nie wstrząsnęła tak chyba jak powinna. No.
Okej, to mną bardzo wstrząsnęło. Po pierwsze właśnie ta ich relacja e, była dla mnie no, taką, no, jednak wiesz, jakieś poświęcenie i tak dalej e, człowieka na, na rzecz przyjaźni właśnie z osobą, która jest e, upośledzona.
Mhm. No tak, tak, no.
Wstrząsnęła mną oczywiście też scena e, zawierająca zwierzę,
Mm.
traktowanie zwierzęcia e, trochę.
Mhm.
E, no generalnie po prostu było dla mnie przykre widzieć świat właśnie i to, jak właśnie taka osoba, która jest upośledzona, chora i tak dalej, no, no musi funkcjonować w tym świecie, że nie otrzymuje, że nie otrzymuje, wiesz, żadnej pomocy, żadnego, wiesz, taryfy ulgowej, nic takiego.
Mhm. Aha, okej, w ten sposób.
Też bardzo, bardzo mną poruszyły to, jakie oni mieli wspólne marzenia.
Mhm.
Wiesz.
No rozumiem.
No i generalnie właśnie ta przyjaźń yy, była specyficzna i piękna.
Znaczy, żebyśmy mieli jasność, tej osobie upośledzonej bardzo wiele się wybaczało. Po prostu były rzeczy, których się nie dało <laughs> wybaczyć w pewien sposób.
No tak, tak.
Więc i, i to był ten problem. Natomiast według mnie i tak było widać dużo, już nie po samej tej przyjaźni, ale ci ludzie z boku, oni nie reagowali w jakiś dziwny sposób na tą osobę. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Że nie była ona źle traktowana przez to, jaka jest.
Ale dzięki trochę temu właśnie
Przy osób takie, co są przy, na tej samej randze, jakby powiedzmy, w społeczeństwie.
chodzi mi o to, że też w sensie to było też ze względu na to, że on właśnie miał drugą osobę, bliską osobę, która go wspierała, swojego przyjaciela i który właśnie potrafił czasem wytłumaczyć coś, coś jakoś ten, to dzięki temu tak naprawdę, gdyby nie miał takiej osoby bliskiej,
Mhm. Mhm. Tak, no to no możliwe, no.
Ale no, ja mam taka, no ta książka była trochę właśnie taka, no nie potrafiłam się w ogóle do tego jakoś odnieść jako ja, no po prostu.
Bo ja mam taki, to uczucie, które teraz, które właśnie wzbudzają we mnie takie książki, to jest taki ścisk po prostu właśnie w gardle i tutaj. I teraz właśnie to czuję, jak mówię o tej książce.
Mhm.
I to są właśnie takie książki na przykład jak um, Ten się śmieje, kto ma zęby. Też we mnie wzbudza zawsze takie samo, takie same emocje i ta książka właśnie wzbudza we mnie równie mocne e, wzruszenie tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
To jest takie poczucie, nie wiem, niesprawiedliwości, poczucie jakiejś takiej e, empatii do tych bohaterów.
Mhm. Rozumiem. Znaczy no jakby to była prawdziwa osoba, no tutaj mam takie, wiesz, że jest jednak jakaś historia, nie?
Mhm.
No tak, no ale rozumiem, o co ci chodzi. No ale ja właśnie tego jakoś tak nie, nie jestem yy, nie czuła na takie rzeczy, tylko jak to się mówi? Mm, no nieważne. Nie jestem czuła na takie <laughs> rzeczy po prostu i tyle.
<laughs> Nie jestem nieczuła, ale nie jestem czuła.
Wrażliwa. Nie jestem wrażliwa na takie...
<laughs> Okej.
Wrażliwa? No nieważne, dobra, nieważne w każdym razie. Ja no chyba zmienię na trzy gwiazdki. No ale niech już zostaną te cztery po prostu, ale myślę, że tak to na trzy gwiazdki.
Okay. Mhm. Nie no, jeśli nie czujesz, że to jest czterogwiazdkowe, no to...
No na pewno nie jest W też, nie jakby gorzej nie jest niż trzy. Myślę, że właśnie trzy takie średnie, bo jest to książka, no właśnie ona może dawać takie ważne wartości, natomiast no, dla mnie to nie, nie jest coś dla mnie, o.
Mhm.
Po prostu.
Okej. Dobra, to teraz tak zupełnie inaczej. <laughs> Przejdziemy do mniej poważnych rzeczy. Eee, chcesz pokazać?
Tak, bardzo.
A nie masz na górze? Nie masz wydania specjalnego, tak?
Yy, mam dwie. Aha, mam dwie właśnie.
Dobrze. I jest to okno...
Proszę, możesz potrzymać.
Dobrze. Dylogia. Eee, całą przeczytałam. Okno skąpane w mroku i jak to się nazywa? Dwie splecione korony.
Mhm. Aha, bo to jest pierwsze, dobra, nieważne.
Eee, tak. I no dałam cztery gwiazdki, bo generalnie dobrze się bawiłam. Miałam pewne zastrzeżenia. To też pewnie już wszyscy yy, czytali, tak mi się wydaje, że jest bardzo...
Serio?
No, ja tak mi się wydaje. No, znaczy ja też mam, wiesz, zaburzone przez to, że ty często dosyć w pewnym momencie mówiłaś o tej książce.
Tak.
E, więc możliwe, że mam przez to zaburzony światopogląd na, na to, czy, czy wszyscy już czytali, czy nie.
Mhm.
Ale no, wydaje mi się, że dużo osób słyszało przynajmniej o tej książce.
Bo ja mam tak właśnie no, z nowymi stronami, że wydaje mi się, że to nie jest aż tak popularna fantastyka. W sensie jest grupa ludzi, dosyć spora na BookToku, która czyta nowe strony, ale według mnie to są powtarzające się osoby często.
Mhm. Okej.
Yy, I dlatego ja mam takie, że właśnie, że jak popularna fantastyka, to właśnie bardziej yy, Uroboros albo... Kosiarze są skąd? Z Uroborosa. No w sumie, w sumie to Uroboros po prostu.
Chyba tak. Mhm.
Jak myślę o takiej najbardziej popularnej fantastyce.
Jakby nie była popularna, to by nie zrobili wydania specjalnego.
Wiem, Zniewolony Książę na przykład.
<laughs> Nie, w sensie... Yy...
Znaczy nie wiemy, czy jest popularna, nigdy po prostu nie słyszeliśmy, żeby ktoś czytał.
No, czytajcie, kochani. <laughs> Ale yy, czy by nie zrobili wydania specjalnego? No właśnie nie wiem. Nieważne. Zastanawiam się, czy w ogóle jakaś była inna fantastyka z nowych stron w wydaniu specjalnym.
Nie wiem.
Właśnie wydaje mi się, że nie, nie kojarzę w ogóle, a no, jak na przykład jest niezwykłe, to tam są jakieś wydania specjalne tych książek, więc dobra.
Mhm.
W każdym razie, aha, to twoja recenzja.
Tak. Yy... <laughs> Bardzo mi się podobało zbudowanie świata magicznego. To znaczy, że ten świat był właśnie te karty i tak dalej.
Cieszę się bardzo, się cieszę wreszcie.
Yy... Tak, nie no, generalnie fajna książka, ale no, no były tam jakieś niedociągnięcia, nie dałabym pięciu gwiazdek, ale cztery myślę, że zasłużyła, bo się też wciągnęłam w tą historię. No, od razu właśnie po przeczytaniu pierwszego tomu sięgnęłam po drugi, no bo się też cliffhangerem skończyło.
I fajnie, że mogłaś, bo ja nie mogłam, bo nie było, no.
E... Mhm. Więc jako, że się cliffhangerem skończyło, to byłam od razu zachęcona do tego, żeby sięgnąć po drugi tom. E... Polecam. Myślę, że polecam, jeśli ktoś nie czytał.
Tak, bo to jest taka, no bo jest to trochę romantazja, ale też nie takie bardzo.
Tak.
Bo jest tam wątek romantyczny, ale też nie jest to osiemnaście plus.
Znaczy, wątek, który mamy jakby...
<laughs> Czy jest? Nie, nie jest. Aha, bo w drugiej części bardziej chyba jest też więcej.
Tak, ale bo w drugiej części pojawia się drugi wątek romantyczny i drugi wątek romantyczny, który się zawiązuje w drugiej części, był dla mnie tak obvious.
No właśnie, dlatego.
Po prostu to było... To już to było jedno z moich zastrzeżeń. Był zbyt prosty.
Dobra, ale ja nawet nie byłam fanką za bardzo tego wątku romantycznego.
No. Więc ten wątek główny, romantyczny, który poznajemy od początku, który się zawiązuje, jest fajny.
Mhm.
Ten, bo ma też jakieś swoje rzeczywiste problemy, tak naprawdę, a nie...
Mhm. Oni są w podobnym wieku.
Mhm. A nie takie wymyślone problemy.
Mhm.
Trochę. Znaczy, może nie wymyślone, ale takie problemy, które bardzo szybko i łatwo są do rozwiązania i no, bardzo prosta była ta, ten drugi wątek.
Mhm.
Taki, taki trochę na siłę był dla mnie. Ale pierwszy, pierwszy bardzo spoko.
No bo po prostu byłby problem z wprowadzeniem drugiego wątku romantycznego w drugiej części. Przy takim rozwiązaniu.
Mhm.
Może po prostu chcieli mieć jakiś wątek.
Tak, no ale to też, gdyby właśnie jakoś to wcześniej trochę może yy, wprowadzili, tak, jakiś zalążek, a nie to, że tak się już czujesz, że się pojawi i nagle pyk pojawia się i po prostu już, już leci i potem się okazuje, że o, właściwie to od zawsze już widziałem cię, zwracałem na ciebie uwagę.
Rozumiem, zalążek, chociaż cokolwiek.
No, no takie zbyt cukierkowe.
Mhm, no, takie było. Tak, to prawda. Z tym się zgadzam, natomiast wydaje mi się, że ja w ogóle pierwszej książce dam chyba trzy gwiazdki, a drugiej pięć, więc ja też średnią cztery.
<laughs>
Jakoś tak, bo bardzo mi się podobało to zakończenie. W sensie w, podobało mi się zakończenie tej serii, że nie wiem, jakoś tak mi się podobało, ale tak mi teraz miał powiedzieć, co tam się działo, to chyba bym nie powiedziała.
Mhm.
Yy, natomiast pamiętam, że mi się podobało.
Mnie trochę zmyliło do tego, co będzie zakończeniem, to, co że tak powiem, mm, tytuł książki. Myślałam, że coś innego będzie.
Mhm. Rozumiem.
Tak. Potem ci powiem co.
Mhm. Dobra.
<laughs> Żeby nie spoilerować zakończenia całej serii.
Yy...
<laughs>
<laughs> Albo nie przeczytacie. Ja dalej dam tą książkę, niech będzie. Ona jest w sumie ostatnia w tym miesiącu. Yy, Początkujący złoczyńca. Ja w ogóle, bo ja nagrałam tego reading vloga, ale on będzie za milion lat. Może nawet zapomnicie o tym filmie. I tam właśnie będą trzy książki z czterech dzisiejszych i właśnie to jest trzecia i tamte poprzednie też będą w tym filmie. Natomiast dobrze, powiedzmy o początkującym złoczyńcy. Ja dałam cztery gwiazdki, bo to była bardzo lekka, przyjemna książka i wbrew, znaczy, mimo że nie było tu wątku romantycznego, to mi się podobała.
Mhm.
A to się nie zda... I, i mnie ciekawiła i ja chciałam więcej, ciągnęło mnie co innego niż wątek romantyczny, więc to się naprawdę rzadko zdarza i wow, super, ale w tym była bardzo y, lekka i mamy tutaj po prostu chłopa w średnim wieku, który y, dostaje spadek po swoim wujku, z którym właściwie nie miał kontaktu y, i okazuje się, że y, jakby dziedziczy też, y, nie do końca jest to imperium złoczyńców, w sensie jest to pewne imperium, ale też jest taka, jest to takie imperium, które za wrogów ma grupę złoczyńców, właściwie coś takiego.
Mhm. Mhm. Aha, okej.
I bardzo takie właśnie, jest, nie wiem dla kogo w ogóle takie coś polecić, po prostu to jest lekka książka, czy daje jakieś wartości? No i nie za bardzo.
Nie, myślę, że dla osób, które lubią zwierzęta.
Yy, tak, mamy tutaj zwierzęta i biorą one udział, ale właśnie według mnie to nie jest fantastyka, tylko sci-fi.
I fantastykę. <laughs> Okej.
Yy, tak, właściwie teraz jak już teraz jestem na tym etapie, to już na pewno bardziej jest to sci-fi, ale takie bardzo, bardzo taki wątek sci-fi, taki sci-fi, yy, mógłbym się, yy, realizm magiczny, realizm sci-fi.
Mhm.
<laughs> Wiesz, o co chodzi, że takie trochę. Um,
Bo mamy gadające zwierzęta na przykład.
tak, mamy gadające zwierzęta, no ale to nie jest tak, że one zawsze były i wszystkie gadają, w sensie, o co chodzi.
Mhm.
Um, więc właściwie nawet nie gadają.
Jak Papa Pan Dziobak. Papa Pan Dziobak?
Inaczej trochę.
Okej.
Yy, czy jak Papen powiedział, tak, coś w tym stylu, no.
Okej.
<laughs> Jak Papen Dziobak, no. I <laughs> to mi też zwierzęta były właśnie tam.
<laughs>
Aha, no i coś chciałam powiedzieć. Dałam cztery gwiazdki, chociaż ta książka bardziej zasługuje na trzy gwiazdki, ale przez to, że właśnie mi się podobało i łatwo mi się ją czytało, to dałam więcej, bo bardzo dużo uproszczeń. No, dzięki temu było mi ją łatwo przeczytać, lekko i przyjemnie, że były pewne uproszczenia.
Mhm. No. Mhm.
Też możliwe, że te uproszczenia po prostu były dla naszego głównego bohatera. Że powiedzmy, że oni wszyscy tam w tle wiedzieli, jaka jest prawda, ale nasz główny bohater dostawał uproszczoną wersję i my też dostawaliśmy z nim tę uproszczoną wersję.
Okej.
No, więc takie mam mieszane uczucia, ale fajne.
Ale po, po tej takiej książce bym się nie spodziewała po prostu rozbudowanego świata ani braku takich uproszczeń, bo są właśnie książki, po których ja się spodziewam, że raczej nie będzie takich uproszczeń.
Tak, tak. Ale czasem, jest, ale czasem są takie bardzo uproszczenia, według mnie.
Tak, a to jest książka, która właśnie myślę, że jest taka bardziej rozrywkowa, ma być śmieszna, zabawna i tak dalej, dlatego bym się właśnie po niej nie spodziewała nawet takiego...
Tak. To by mógł z tego być film, szczerze. Myślę, to taki właśnie taka komedia.
Mhm.
No. Fajnie.
Znaczy nie czytałam, ale mam w planach jeszcze.
No. I obstawiasz, że tak jest, nie?
Tak, tak, no.
<laughs> Znaczy,
Tak. A propos w ogóle, przypomniało mi się, że znalazłam kolejną książkę, która ma kota na okładce i nazywa się Zaleca się kota. I yy, opis to jest Zapiszę panu kota i będziemy obserwować. To zaczyna się tak opis.
jako lek.
Tak, jako lek.
Okej.
Więc yy, jest to też yy, literatura japońska i yy, kupię sobie ją przy następnym zamówieniu.
No, spoko. Śmieszne. Więc y, pomoc domowa. Halszka chyba w tamtym miesiącu miałaś w takim razie.
Chyba tak.
Pomoc domowa. Co mogę powiedzieć na temat tej książki? Spodziewałam się czegoś lepszego, zwłaszcza że ja nie czytam kryminałów, w związku z czym wydaje mi się, że łatwiej na mnie y, zrobić wrażenie.
Zrobić wrażenie.
Właśnie to zrobić, zapomniałam. Y, wywołać wrażenie?
Wywrzeć wrażenie.
Wywrzeć. Okej, dobra. To tak, to pewnie to słowo chciałam, szuka, szukałam w mózgu. W każdym razie wszyscy wiecie, o czym jest pomoc domowa? Pewnie tak. Mamy dziewczynę, <laughs> która zatrudnia się jako pomoc domowa w pewnej rodzinie. Tam jest mąż, żona i, i dziecko. I po prostu yy, zaczynamy od tego, ta książka w ogóle zaczyna od tego, że jest jakiś trup. Nie wiemy, jaki trup, nie wiemy, kto widzi tego trupa i kto ten, ale yy, i potem wracamy do przeszłości i się dowiadujemy właściwie, co się wydarzyło, no bo yy, nie wiemy w ogóle nic. No i mam tą pomoc domową, no i tam się ta cała historia dzieje, no właściwie nie mogę wam nic więcej powiedzieć, no bo to już musiałoby być spoiler, jakaś taka rzecz związana z fabułą. Natomiast, no, ja nie wiem, co tam, czy trzy gwiazdki, czy cztery gwiazdki, nie mam żadnego pojęcia, w tym momencie dałabym trzy.
Chyba dałaś trzy.
No właśnie, a okej, no tak, bo mówię pewnie, bo nie była to zła książka, ale nie była to też dobra książka i nie była to książka, która przynosiła mi nie wiadomo jaką rozrywkę. Rzeczy, które się tam wydarzyły, mnie zaskoczyły. Niektóre pozytywnie, niektóre mniej. Natomiast średniak. No na pewno nie powiedziałabym, że to takie zachwyty, jak się słyszy.
Tutaj też było dużo uproszczeń, jak to ustaliłyśmy. W sensie, żeby się fabuła dobrze spięła, to było dużo właśnie e, magicznych <laughs> niemalże wyjaśnień po prostu.
Mhm. Bo jedno ogromne... Mm. No, jedno, jedno było mega uproszczenie i to najbardziej rzutuje na ocenę tej książki.
Mm.
No i po prostu były fajne pomysły, które mogłyby tam się pojawić, no a nie pojawiły się. No, więc to problem. To był mój.
Ja dałam cztery, dlatego że mi się to bardzo łatwo czytało. W sensie ja słuchałam, tego się bardzo szybko czytało. Naprawdę to było tak, słuchało.
Słuchało, no.
To było coś takiego, że naprawdę można się było na chwilę wyłączyć, wrócić do fabuły i wszystko się wiedziało nadal, raczej nic się yy, nie ominęło.
Mhm.
Więc dlatego dałam cztery, właśnie ze względu na tą lekkość. Yy, jakieś tam plot twisty rzeczywiście yy, spoko, więc mnie też łatwo zadowolić, jeśli chodzi o kryminały w miarę. Ale jak już mówiłam, powtórzę, powtórzę. Uważam, że jeśli trzeba, chce się przeczytać jedną książkę, w której jest yy, osoba zatrudniająca się w jakimś domu <laughs> yy, i że tak, w taki sposób, że tam musi zamieszkać, to polecam Pod kluczem Ruth Ware. Bardzo mi przypomina to.
Ja właśnie, ja chyba jednak przesłucham Pod kluczem, mimo że myślałam, że już nigdy nie wrócę do Ruth Ware po <laughs> dniu zero. Co to była za przeprawa. Mm, więc właśnie nie mam trochę problem, bo nie wiem, czy słuchać kolejnej na Klub Książki, czy tej, bo zaczęłam już słuchać tej na Klub Książki kolejnej, ale właśnie chyba zdążę jeszcze, no jeszcze dużo czasu mam <laughs> właściwie, bo ostatnio był dopiero, więc może spróbuję Pod kluczem.
Okej.
Mm, no ale
Ja Pod kluczem polecam.
no właśnie, tak z ciekawości może przesłuchać to Pod kluczem.
Ale wszędzie właśnie się słyszy bardzo dobre opinie o pomocy domowej.
Myślałam, że powiesz Pod kluczem, bo Pod kluczem też się słyszy, właśnie ja już naprawdę patrzę z przymrużeniem oka.
Pod kluczem też, tak. To znaczy teraz już się nie słyszy, bo po prostu już było dawno temu.
Dawno temu.
No.
Ale ja już patrzę naprawdę z przymrużeniem oka na te opinie na temat kryminałów.
Mhm. A to jest moja opinia na temat kryminału, że Pod kluczem jest bardzo <laughs> fajny.
Nie, no właśnie bardzo dużo ludzi mówiło, że Pod kluczem.
No wiem, ale wiem, wiem, ale chodzi mi o to, że tutaj ja potwierdzam tę opinię.
No tak, rozumiem, no okej, dobra, rozumiem, rozumiem, no ale właśnie tak, że ta pomoc domowa, to ten, nie to miejsce, nie ten czas, kurde, dzień, dzień zero przede wszystkim.
Dzień zero. Chwila milczenia po prostu na to, jak to było złe.
A na przykład książki, które mi się podobały, Ludzie z mgły, słyszałam o tej książce, ale niewiele. Chociaż o Izabeli Janiszewskiej słyszy się coraz więcej.
Tak, tak, tak. O niej tak, ale o ludziach z mgły jakoś nie wiem.
Właściwie, bo wydaje mi się, że ludzie, którzy nie czytają dużo książek, ale czytają troszkę, to właśnie też czytają to. W sensie, bo jak tak, jak są ludzie, którzy, takie osoby, które ja znam, które nie czytają jakoś nie wiadomo ile książek, ale czytają cokolwiek, to często czytają kryminały.
Mhm.
No albo książki <laughs> samorozwojowe, ale w sumie nie znam takich osób jakoś dużo. Właśnie w sumie nie znam takich osób osobiście.
Ja też. Ja też. <laughs>
Też moja siostra coś kiedyś czytała, ale nie wiem, czy, ta, czy dalej to robi. Można napisać komentarz. <laughs> No, więc to tyle. Nie ma co przeciągać.
Tak, już trochę przeciągnęłyśmy i tak.
Trochę tak, a w ogóle jak twoje... W ogóle moje postanowienie, moje, mój T B R, kochani.
Okej, to T B R był wcześniej. A, okej.
Tak.
To jest yy, jaki T B R?
Dwie wiosenne, dwie z pięciu, dwie z pięciu.
Wiosenny.
I skończyłam wszystkie wiosną, bo dwie skończyłam dosłownie w tym tygodniu.
Mhm.
Więc jesteście w szoku? Znaczy w tym tygodniu to pewnie obstawiam, że jesteśmy tydzień wcześniej niż realnie ten filmik wpada, natomiast yy, nieważne.
Wow.
A jak chciałam Cię zapytać, jak Ci idzie twój, twój yy, na Goodreadsie challenge? Czy tobie chyba...
Jestem z planem.
No właśnie, ja jestem chyba trzy i pół książki poniżej planu.
Ja, bo mam dwanaście przeczytanych, a jest tydzień trzynasty, więc jak skończę jutro, to jestem z planem.
Serio? Masz dwanaście przeczytanych?
Tak.
Ja mam czternaście, mi się wydawało, że więcej czytałaś. No nic. Ale ja powinnam, ja powinnam mieć siedemnaście i pół.
Chyba, że czegoś nie zapisałam, ale...
<laughs> Tak policzyłam.
Mhm. Ja, ja nie, bo ja mam jedną książkę na tydzień, więc ja mam...
Mhm. No, masz łatwo ci, łatwo ci to policzyć.
Idę, idę zgodnie z planem. Tak.
No. Ja mam siedemdziesiąt, po prostu tak sobie ustaliłam, bo w tamtym roku było sześćdziesiąt, a dwa lata temu przeczytałam sto coś, bo ja przesłuchałam z sześćdziesięciu. <laughs> Ale to i tak, to i tak jest szok, więc no, już jest tendencja zdecydowanie spadkowa, no ale w tamtym roku była jakość, nie ilość i faktycznie się to sprawdziło, więc w tym roku na razie jest git.
No.
Nie marudzę.
Ja nie mam w tym roku aż takich zawodów chyba.
Tak, tragi- tragicznych książek właśnie czytam i też y, po prostu są już, już tak się dzieje, że ja często odkładam książkę i w ogóle mało słucham, bardzo mało słucham tak sama z siebie.
Mm. No.
Mam problem w ogóle, żeby znaleźć coś, co mnie interesuje, żeby to przesłuchać ostatnio, jeżeli nie mam, nie muszę tego czegoś przeczytać.
Mhm.
No nic, dobra, tak, no dalej przyciągamy. Yy, no to co?
Dziękujemy Wam za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, co Wy tam przeczytaliście i jak Wasze postanowienia książkowe.
Subskrybujcie, łapkujcie.
I dziękujemy. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!